Dzisiaj zadania za jeden punkt, trzy i za jeden, to jest zadanie za jeden. W pewnym trójkącie dwa kąty mają miarę po trzydzieści pięć stopni. Oznacza to, że ten trójkąt jest po pierwsze na pewno będzie równoramienny, bo jeżeli mamy dwa identyczne kąty, to trójkąt na pewno będzie równoramienny. To teraz policzmy, jaki będzie trzeci kąt. To jest siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt to jest siedemdziesiąt, to trzeci kąt ma miarę sto dziesięć stopni. To jeżeli mamy trójkąt, który ma dwa kąty takie same, na pewno będzie równoramienny. I teraz pytanie, rozwartokątny czy ostrokątny? No kąt sto dziesięć sugeruje nam, że to będzie trójkąt rozwartokątny. Zrobione. Zadanie drugie, zadanie za trzy punkty. Wojtek przechowuje dwadzieścia cztery standardowe sześcienne kostki do gry w zamkniętym pudełku o pojemności sześć dziesiątych litra. Każda z tych kostek ma krawędź, krawędź o długości półtora centymetra. Mm, oblicz, ile procent pojemności pudełka wypełniają wszystkie te kostki. Zapisz obliczenia. Czyli tak naprawdę tu będziemy się głównie skupiać na objętości, a przypomnę Wam tylko, że objętość w każdym graniastosłupie, w każdym pudełeczku to pole podstawy razy wysokość. Jeśli chodzi o sześcian, to objętość, pole podstawy to kwadrat, czyli A razy A, wysokość również A, czyli objętość sześcianu to po prostu to jest A do potęgi trzeciej. No dobrze, i teraz tak, każdy bok ma długość półtora centymetra. I tutaj też. I takie kostki są zamknięte w jakimś pudełku, bo zobaczcie, nie wiemy, jaki to jest kształt tego pudełka, ale wiemy, że pojemność tego pudełka wynosi sześć dziesiątych litra. No dobrze, to w takim razie pojemność, wpiszemy sobie tutaj pudełka, wynosi sześć dziesiątych litra. sześć dziesiątych litra to to samo co sześćset mililitrów, a to jest to samo co sześćset centymetrów sześciennych. Czyli wiemy, że pojemność dużego pudełka to sześćset centymetrów sześciennych. Policzmy w takim razie objętość, czyli V, jednej kostki. To skoro wiemy, że objętość to jest bok razy bok razy bok, To tyle wyniesie objętość jednej kostki. Ale teraz uwaga, w tym pudełku mamy dwadzieścia cztery takie kostki, wobec czego musimy jeszcze wykonać działanie dwadzieścia cztery razy objętość każdej kostki i otrzymujemy wtedy osiemdziesiąt jeden centymetrów sześciennych. Dobra. I teraz uwaga. Oblicz, ile procent pojemności pudełka wypełniają wszystkie kostki. Proporcja świetnie tutaj się sprawdzi. To skoro sześćset centymetrów sześciennych to nasze sto procent, bo ta cała pojemność, to w takim razie osiemdziesiąt jeden centymetrów sześciennych to będzie x procent. Z proporcji wyliczymy sobie osiemdziesiąt jeden razy sto przez sześćset i tutaj otrzymamy wynik po podzieleniu trzynaście i pół procenta. I to jest odpowiedź na to zadanie. No dobra, zadanie trzecie, zadanie za jeden punkt. Wyrażenie rozpisane tutaj po uproszczeniu jest równe. Pamiętajcie, że znak przed liczbą należy do liczby, czyli jak będziemy wymnażać, to to jest minus dwa, tu mamy minus trzy, to jest ujemny x, to też jest ujemny x. No to zaczynamy. cztery x do drugiej, odjąć trzy x minus osiem x, dodać sześć minus x, teraz już tu jestem, dodać x do kwadratu. Co robimy? Ponieważ mamy uprościć, czyli zredukować cztery x do kwadratu plus x do kwadratu, to razem pięć x do kwadratu. Dalej mamy minus trzy x minus osiem x i jeszcze minus x, czyli minus jedenaście minus dwanaście x i zostało nam samo sześć. I sprawdzamy sobie teraz, który to wynik. Odpowiedź C. No i zrobione.